Weźmy jeszcze inny przykład ze zniszczeniem tam, gdzie występuje zusammen. Zusammen, na przykład weźmy słówko zusammenbrechen, to jest y, y, złamać coś tak, wiecie, together, zusammen. Boże, co za tłumaczenie, ale chodzi o to, że y, o, ktoś się załamał, przecież zusammenbrechen, załamać się, no nie? Czyli zusammenbrechen, no to y, y, jak się coś załamuje, weźmy, że to jest y, decha i ta decha się załamuje w pół, to się złamała tak na zusammen, nie? Czyli załamać się to też jest zniszczenie. Tu w tym momencie na przykład er ist zusammengebrochen, nie? Czyli on się załamał. Czyli to zusammen też może oznaczać no właśnie zniszczenie.
A teraz mały przerywnik. Mój nowy e-book, Co mówią nam przedrostki czasownika, dostępny już na gerlic kropka p l. Zapraszam.
Także zer ogólnie oznacza zniszczenie, zusammen też może oznaczać zniszczenie, w, w zależności tam od słówka i kontekstu, ale zusammen to przede wszystkim takie zusammen do kupy, czyli coś gromadzimy, zbieramy, coś łączymy, możemy też coś ściskać, nie? Bo, bo można by powiedzieć na przykład rücken Sie zusammen, czyli weźcie się tak, ściśnijcie, tak jak mamy pięć miejsc i ludzie tu siedzą na ławce na przykład i my chcemy, żeby się szósta jeszcze zmieściła, to możemy powiedzieć rücken Sie bitte zusammen, czyli niech się Państwo tak, yy, użyję z bardzo popularnego słowa ostatnio, stegujcie się Państwo. A rozumiecie, czyli tak się zusammen do kupy zmieszczcie, żeby ktoś się tam jeszcze mógł zmieścić.
Na gerlic kropka p l znajdziesz wiele ciekawych materiałów, przydatne zwroty i dobre rady. Deutsch mit Akkusativ und Pommes bitte, czyli czym i jak jeść język niemiecki. Co mówią nam przedrostki czasownika z ćwiczeniami. Niemiecki dla kierowców ciężarówek. Szkolenie kwintesencja języka niemieckiego. Wie bitte, czyli co powinieneś wiedzieć, ucząc się języka niemieckiego. Odmiana przez przypadki. Niemiecki od podstaw do sprawnej komunikacji. Niemiecki dla opiekunek i wiele, wiele więcej. Zajrzyj na gerlic kropka p l.